No i zobaczcie, jesteśmy tutaj na samej górze. Tutaj ludzie się zatrzymują, bo to jest widok i na Akropol, który za chwilę będzie pięknie podświetlony. I tutaj na tę jeszcze część, którą w tej chwili widać. No i tak ludzie sobie stoją i czekają na zachód słońca, którego dzisiaj no nie będzie widać. Ale ogólnie jest pięknie. To zobaczcie, jaka tajemnicza ławeczka. Można sobie przycupnąć i podziwiać Akropol. My sobie szybciej zejdziemy, słuchajcie, nie będziemy czekać, aż ludzie zaczną schodzić, dlatego że no później jest tak niefajnie tutaj zejść, bo tak idzie ich dużo <laughs> i bez sensu. A schodzi się właśnie tutaj z tej strony, żeby wyjść przy place i tak samo tą samą drogą możecie wejść. Także czy wejdziecie tak jak my, czy wejdziecie po takiej drodze kamienistej, jak w tej chwili idziemy i wrócicie też nią, to nie ma znaczenia. Tych dróg tutaj naprawdę jest kilka, więc spokojnie można sobie dojść. Tutaj jeszcze taką ciekawostkę Wam powiem, że tutaj pod wzgórzem Philopappos możecie również, ale musicie iść właśnie tą drogą taką kamienistą, zatrzymać się i jest również więzienie Sokratesa. Także to też jest takie ciekawe miejsce. Możecie sobie zobaczyć. No, a my teraz już sobie pójdziemy szybciej w dół, bo tu mówię, ludzie zostali. Także niech sobie tutaj podziwiają zachód słońca dzisiaj. To da nam to czas, żeby spokojnie właśnie zejść sobie i pójść do domu przez Plakę. Zobaczcie, pięknie już wygląda Akropol. On za chwileczkę, mówię, będzie oświetlony, także jak macie troszeczkę więcej czasu, to zostańcie tutaj.